Siema fiołeczki. W dzisiejszym odcinku znowu zagramy w Brawl Stars. Jeśli widzicie małe zmiany, to bardzo przepraszam, ale konto, na którym nagrywałem w ostatnim odcinku, mi się jakby skasowało. Teraz będziemy grać na moim normalnym koncie. Patrzcie, ile mam zadym. Ustawmy w poziomie mocy. Tak, mam Sandy. Dobrze, ale w zamian za to, żeby wam się odwdzięczyć, albo bardziej, żeby wam zapłacić za to, że mi się konto i będziemy tak jakby na obco, to będę robił ciekawostki i inne o różnych zadymiarzach. To najpierw może zaczniemy od napad. Dobra, jesteśmy już na napadzie. A jak go solidnie wywaliłem. Oj. Dobra, chwila, zrobię małą przerwę. Dobra, już jesteśmy. Mała destrukcja. Jak widzicie, już 50% im zleciało. Już polecieliśmy. O, mają 10%. 8, 6.
Szymek, zaprosisz mi.
Koniec. Dobra, jestem. Dobrze się bawię. Zwycięska passa rośnie.
A pewnie go nie znacie, ale w znajomych mam Kłodę i Sowę, którzy też są nowymi youtuberami. I jak widzicie, zbieram na Bo. I teraz 3. Dobra, robimy. Teraz zagramy może w Ucieczka z trofeum. Tak szczerze, jeszcze nigdy w to nie grałem, a więc zobaczmy, o co w tym chodzi. Tyn, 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 tyn. Tak. Udało się? Czy ja zginęłem? Tak! Ucieczka! Dobrze się bawimy. Zaczynamy. Dobra. A na kogo zbieracie zwycięską pasę? Bo mi się podoba zwycięska pas 8-bita. Zwycięska pasa 8-bita. 64738. Ja nie mówię, że ja się znam Supercell czy coś, ale coś mi się wydaje, że tak jest zaprogramowany jego kod.
Dajcie mi coś pysznego. Masz ochotę na coś pysznego? Mam coś dla ciebie.
Teraz jak chcecie, to możemy zagrać z Sandy. Dobra, gramy ucieczka z trofeum.
Challenge. Gdzie my jesteśmy? Co tu robimy? Ready?
Zaczynamy.
Słuchajcie mnie.
Okej, Angelo 8-bit, bo nie powinno być trudno.
Czas na gotowanie. Zaskoczcie mnie czymś. A co gotujemy? Pokażę wam. Chcę dziś duży, piękny tort. Sprawcie mi przyjemność, czekam.
Tort wspaniale, to bułka z masłem. Powiedzieliście tort? W takim razie potrzebuję trochę mąki.
Głodny.
Wsypię ją do głębokiej miski, żeby było wygodniej mieszać. Następnie dodam trochę mleka. Przepis na ciasto jest w mojej głowie.
Dobra. No ależ on żre koperek.
Żadna trzepaczka nie jest w stanie zaszczepić w tym cieście miłości. Tylko ręce babci. Co za strata czasu. Zawsze jest jakaś łatwiejsza opcja. Gotowe biszkopty tortu.
Nie.
Sporo czasu. Co za świętokradztwo. Nie mogę na to więcej
Dobra, otwieramy rzadki Star Drop.
Takie pyszne. Kolejna warstwa.
50 monet. Nie jest źle.
A potem Jess będzie
Jakie mam misje?
Mama z chęcią bym to zjadła.
O, rankingowy.
Jest nawet lepszy niż myślałam.
Mamy jogurciki,
Poko moko moko.
Hej, wystarczy, robię
to nieboga.
Sorki, nie wiedziałem, czemu tak powiedziałem.
tort dla swojej siostry.
Chcesz kabanosa?
A ja dodam jeszcze trochę
Dobra, rozpoczynamy. Zadymę.
Nie?
który sama zrobiłam oczywiście. Spodoba się jej.
Borówki?
Co za aromat.
Ini, mini, mani, mo.
Dodam cały słoik. Nie będę żałować.
Wybierz baza.
Pozostaje zerknę szczegóły.
Nie, M z, ale też jest dobra.
Kiedy wszystko się zarumieni, to aż wszystkim oko zbieleje. Jak pięknie.
Dobra, zaczynamy.
Muszę to tylko upiec. Włożę do piekarnika.
Start.
Wow, jaki ogromny tort. Pozostało mi tylko wykończenie. Teraz trzeba delikatnie nałożyć krem. Używam worka cukierniczego, aby zrobić to warstwa po warstwie. Tort będzie kolorowy i piękny. Teraz kolejny krok.
Nie.
Wygładzenie. Bardzo ważne jest, aby zrobić to dokładnie, żeby tort pozostał tak samo piękny.
Bierzcie.
Podzielę się borówką.
Myślę, że już wszystko gotowe.
Dobra. Spray na szczęście.
Krokiem jest dekorowanie. Chcę zrobić dekorację, która będzie idealna do tego tortu. Będzie tak samo kolorowa jak on. No, gotowe. Idealna tęcza. Umieszczę ją na samej górze. Przepięknie.
Dobra.
Sam tort udekoruję kolorowymi czekoladowymi detalami. Dodam gwiazdki i umieszczę je tutaj.
Jestem mistrzem.
No i oczywiście dodam chmurki do tęczy.
Nie.
Wyszło niesamowicie.
Nie.
Co?
Bierzcie, bierzcie.
To. A, moje ciasto. Co za aromat.
Tak. Strzeliliśmy gola.
Ja też chcę taki tort.
Proszę.
Mój wygląda naprawdę słabo.
Tak?
Nawet
Farbką, że to schodzi, kochanie.
Dobra, gramy. Strzelamy w baza. Sorki za ten hałas z tyłu.
Nie, bo to są takie farbki do twarzy, żeby krostek nie było i to schodzi szybko.
Dobra. Tylko mamy 30 sekund.
No.
Ojej.
To ja kupię farbki w sklepie i będziemy sobie wieczorem malować zawsze, tak? Dobrze?
Bo.
Na następne ciasto.
No, bo to schodzi.
Nie.
Wygląda uroczo.
To trzeba często malować. Dobra, idźcie, za toś ci umył.
O,
Dobra, widzowie, kończymy. I powiem wam, że planuję zrobić piosenkę, ale to jeszcze długo. To do widzenia i dobranoc.
Mamy warzywa.
I dobranoc.